Cześć, tu Piotr Krawczyk, zespół Minia. Ciekawe, czy zgadniecie, w którym miejscu teraz jestem. Ogólnie miejscowi te krajobrazy powinni poznać. Sięgnąłem. Znów nic nie zbierze. Ogólnie z-, zgadnijcie ogólnie, na którym mostku teraz jestem. Ogólnie. No to te kra-, te krajobrazy powinny wam dużo powiedzieć. Ech, znów nic nie złowiłem. Ale liczy się wypad, jak to mówią zawodowi wędkarze. Liczy się wypad, liczy się, że wyrwałeś się z domu <laughs> i tak dalej. Ja chcę ogólnie powiedzieć, że wyzywam Lorda Kruszwila, żeby ze mną zawalczył, bo on nigdy, bo on zawsze się wysługuje innymi, tak? A, a to kamerzystą, a to ochroniarzem, a to szoferem. Kamerzy-, yy, wyzywam Lorda Kruszwila. Nie wiem, czy to obejrzy, pewnie nie obejrzy, bo mam zbyt mało, yy, zbyt mało wejść na YouTubie i tak dalej. Mój kanał nie jest taki zasięgowy, ale jak, jakby, jakby to Lord Kruszwil słyszał, wyzywam cię na pojedynek. Zmiażdżę cię, Lordzie Kruszwildzie, bo ty się wysługujesz zawsze innymi. Ja bym się chciał ogólnie zmierzyć z Lordem Kruszwilem, bo on się zawsze wysługuje in-, innymi. E, ogólnie wiesz, myśli, że jest bogaty i wszystko mu wolno, a tak nie jest. Myśli, że ma kasę, to ma wszystko. Chuja ma. <laughs> E, to tak, jak Roldzie to słyszysz, wyzywam cię na pojedynek. Choć pewnie tego nie usłyszysz. Albo udostępniajcie to gdzieś, e, nie wiem, po grupach, nie wiem, na Facebooku, żeby to Lord Kruszwil usłyszał i kurde, i że e, na Fame M M A, na Fame M M A, która to, nie wiem, która tam, która tam jest, ale bym zawalczył z, z Kruszwildem, bo on się całe życie wysługuje tak naprawdę in-, innymi ludźmi, a nigdy nie wstaje do walki. To co? Ja łowię, ja się wytrzyliwuję, ym, i tak dalej. Trzymajcie się. Widzimy się wkrótce w następnym nagraniu.